Cześć, tu Bartek Czekala ze strony universe of memory kropka p l i kropka com. W poprzednich dwóch odcinkach dosyć dużo gadałem na temat tego, jak hiperglikemia, a więc podwyższony poziom glukozy w krwiobiegu, będzie wpływać na pozbawianie nas różnego rodzaju składników odżywczych i oczywiście jeden odcinek skupił się na witaminach, a drugi odcinek skupił się na minerałach. Natomiast oczywiście, ponieważ to jest swoista dla mnie, przynajmniej w głowie, saga o cukrach, to co teraz nagrywam, to w tym odcinku nie mogłoby zabraknąć informacji o fruktozie. I fruktoza z naukowego punktu widzenia, bym powiedział, że nawet nie tylko moim zdaniem, tylko patrząc na badania, jest absolutnie z powszechnie konsumowanych cukrów najgorszym cukrem i absolutnie najgroźniejszym. Temat fruktozy osobiście wydaje mi się szalenie ważny i szalenie pominięty te, tak naprawdę, bo nie ma dużo dobrych materiałów dotyczących do tego, jak fruktoza jest groźna dla organizmu. A jest cholernie groźna. Jeśli ktoś na przykład, widziałem, że niektóre osoby uważają, że jestem jakiś, nie wiem, węglowodanofobem czy cukrofobem, to tak naprawdę no, uważam, że grubo się mylą. Nie mam dużo przeciwko glukozie. Moim zdaniem po prostu, jak zawsze, warto znać informacje, tak, które możemy zastosować do naszego stylu życia, warto znać różnego rodzaju zagrożenia. Natomiast fruktoza jest moim zdaniem, i nie tylko moim zdaniem, patrząc również na literaturę naukową, dużo, dużo groźniejsza niż glukoza. I kłopot polega na tym, że fruk- temat fruktozy, jak mówiłem, jest tak naprawdę pomijany, a, a absolutnie. Patrząc na różnego rodzaju diety, czy że tak powiem składowe diety, zauważyłem, że, że często potrafimy fascynować się różnego rodzaju cieka- ciekawostkami, jak choćby, nie wiem, ostatnio badania, które wyszły dotyczące erytrolu, że jest w stanie wzmagać na przykład tworzenie się zakrzepów, co oczywiście będzie wzmagać ryzyko wystąpienia chorób układu sercowo-naczyniowego. Czy to jest ciekawe? Tak, ale jednocześnie erytrol, nawet u osób na dietach niskowęglowodanowych, jest spożywany w tak niskiej ilości, że bym powiedział, że to jest ciekawostka bardziej z punktu całościowego, zdrowotnego, dietetycznego punktu widzenia w porównaniu do na przykład fruktozy. Bo fruktoza jest złodziejem energii. To jest tak naprawdę z popularnych cukrów jedyny cukier, który kradnie nam energię, zanim będzie w stanie wyprodukować jakąkolwiek energię. I na jakiej zasadzie to się odbywa? Fruktoza jest metabolizowana w wątrobie. Już wspominałem gdzieś tam w innych odcinkach, że z biochemicznego punktu widzenia fruktoza to, to tak naprawdę jest traktowana przez organizm jak alkohol. Nawet biochemicy, widziałem fajnie w badaniach, czasami wspominają, że fruktoza to jest alkohol bez tego całego rauszu czy, czy haju alkoholowego, bo różnego rodzaju um, negatywne efekty i też ścieżka metaboliczna fruktozy jest dosyć zbliżona do alkoholu. Więc fruktoza jest metabolizowana W przeciwieństwie jakby do większych, czy ogólnie dawek glukozy w wątrobie. I żeby zmetabolizować fruktozę, organizm używa enzymu, który się nazywa fruktokinaza. I ta fruktokinaza rozkłada fruktozę na fruktoza jeden fosforan. I ten proces wymaga bardzo dużej ilości cząsteczek A T P. Cząsteczki A T P, dla przypomnienia, czyli ten trifosforan czy trójfosforan adenozyny, to jest ta nasza waluta energetyczna organizmu. To znaczy, że przy pomocy właśnie tych cząsteczek, które będą produkowane w mitochondriach, będziemy w stanie wykonywać tak naprawdę wszystkie te funkcje, które gwarantują nam, że organizm dobrze funkcjonuje, czy w ogóle funkcjonuje i że żyjemy. Więc aktywność fruktokinazy właśnie ma to do siebie, że żeby rozłożyć fruktozę, będzie potrzebowała dużej ilości energii. Więc jakiekolwiek większe dawki fruktozy będą w stanie automatycznie wymieść olbrzymią liczbę cząsteczek A T P z różnych miejsc w ciele. Z jakich miejsc w ciele? Zaraz to sobie omówimy, łącznie z konsekwencjami tego, bo jakby konsekwencje tego, tego procesu są absolutnie fascynujące. Przejdziemy szybko przez trzy badania, żeby pokazać, jak bezpośrednio fruktoza będzie działać na obniżenie poziomu H T P, tych cząsteczek energii w odpowiednich narządach. Warto jeszcze wspomnieć, dosyć dużo mówię w różnego rodzaju filmikach na temat porównań badań na gryzoniach, czyli tych modeli gryz-, gryzoniów z badaniami ludzkimi. Dosyć często są bardzo duże rozjazdy między tymi badaniami. W tym przypadku akurat te badania, które pierwotnie były przeprowadzane na gryzoniach, potem rzeczywiście one się potwierdzały u ludzi, jeśli chodzi o negatywne efekty konsumpcji fruktozy. I tutaj w pierwszym badaniu brało udział dziewiętnaście osób. Były to osoby o, o różnym stopniu, czy o różnych odczytach B M I, czyli tego Body Mass Index, indeksu masy ciała. Były osoby, które miały B M I poniżej dwudziestu pięciu, były osoby między dwadzieścia pięć a trzydzieści i osoby z nadwagą, które miały B M I powyżej trzydziestu. Ustalono linię bazową i tutaj nie powinno to zaskakiwać, że linia bazowa tych cząsteczek A T P w hepatocytach, a więc w komórkach wątroby, była niższa u osób otyłych, ponieważ wątroba takich osób jest no, praktycznie, można powiedzieć, automatycznie w gorszym stanie niż wątroba osób z bardziej normalną wagą ciała. Jeszcze raz, nie powinno być to szokujące. Po wstrzyknięciu roztworu pół grama fruktozy na jeden kilogram masy ciała zaobserwowano bardzo duży spadek cząsteczek A T P. I trzeba oczywiście pamiętać, fruktoza jest cukrem, to nie jest tak, że ona nie będzie produkować energii. Na początku mamy drastyczny spadek, potem zaczynamy wchodzić między, między innymi na proces glikolizy i cykl Krebsa, aby produkować energię. Więc dopiero po, po piętnastu minutach pięćdziesiąt procent te, te, tych utraconych cząsteczek A T P w hepatocytach zaczęło wracać do normy, czyli po piętnastu minutach cały czas pięćdziesiąt procent było obniżone. W innym badaniu, w którym serwowano sześć do ośmiu dziesiątych grama fruktozy u zdrowych mężczyzn ponownie na jeden kilogram masy ciała, tam bardziej już obrazowo, bo mieliśmy procentowo przedstawione, pokazano, że taka dawka fruktozy była w stanie obniżyć stężenie cząsteczek A T P w hepatocytach o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent, więc bardzo, bardzo duży spadek. W jeszcze innym badaniu pokazano, że podobne stężenie fruktozy jest w stanie ukraść cząsteczki A T P również z komórek śródbłonka naczyń krwionośnych. I ponieważ jest to miejsce, w którym będzie zapoczątkowany proces tworzenia miażdżycy czy powstawania miażdżycy, jest to bardzo ciekawe, natomiast do, do tego mechanizmu zaraz sobie dojdziemy. Oczywiście, jeśli mówimy o fruktozie, to, to warto sobie odświeżyć informację, gdzie znajdziemy fruktozę w jakikolwiek, bym powiedział, większych ilościach, ale też wspomniemy sobie o produktach, które mają no, ukryte ilości fruktozy, o, o których wydaje mi się, że wiele osób nie wie. Oczywiście możemy zacząć sobie od sacharozy, a więc cukru stołowego naszego, który jest mieszanką, to, to jest tak zwany disacharyd, czyli dwucukier, i on jest mieszanką glukozy i fruktozy w stosunku pięćdziesiąt do pięćdziesiąt. Tak, czyli jeśli weźmiemy sobie, nie wiem, jedną taką dużą łyżeczkę stołową, pięć gram naszego cukru kochanego stołowego, to będziemy mieć mniej więcej dwa i pół grama tam fruktozy i dwa i pół grama glukozy. Miód jest kolejnym przykładem. Oczywiście stężenie fruktozy w miodzie będzie zależało od tego, o jakim miodzie mówimy, więc bardzo ciężko jest powiedzieć ogólnie, jakie jest stężenie fruktozy w miodzie. Natomiast jeśli mielibyśmy rzucić jakąś liczbę, to jest mniej więcej pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu procent zawartości cukru w miodzie to będzie fruktoza, więc miód jak najbardziej ma duże stężenie, czy bym powiedział bardzo duże stężenie fruktozy, większe niż na pewno cukier stołowy. Z klasyków oczywiście te, też mamy syropy glukozowo-fruktozowe i one mają różne stężenie, ponieważ jakby nie ma jednego, jednego rodzaju tych syropów glukozowo-fruktozowych, one będą charakteryzowały się różną zawartością fruktozy. I one dosyć często mogą być używane szczególnie właśnie w słodkich napojach. Więc mamy miód, mamy cukier stołowy z klasyków, będziemy mieć syrop glukozowo-fruktozowy, który będzie używany w całym mnóstwie produktów, oczywiście wszystkie tak naprawdę różnego rodzaju słodkie napoje, całe mnóstwo słodyczy, szczególnie, szczególnie tych tanich, będzie miała dosyć dużą zawartość tych cukrów, chociaż już producenci zaczynają dojrzewać i ostrzegają czy informują, że nasz produkt... Super, zdecydowanie w krwi musi płynąć trochę, trochę włoskości, bo z ekscytacji i gestykulacji zrzuciłem sobie mikrofon, ale wracając. Więc na szczęście dosyć dużo, wydaje mi się, że przynajmniej coraz więcej producentów różnego rodzaju produktów spożywczych zaczyna informować na opakowaniach, że w danym produkcie na przykład nie jest już używany, czy nie jest dosładzany syropem glukozowo-fruktozowym. Natomiast jeśli chodzi o ten syrop glukozowo-fruktozowy, są różnego rodzaju syropy, więc nie można powiedzieć bezpośrednio, jaka jest zawartość fruktozy w takich syropach. I są różnego rodzaju oznaczenia, o ile w ogóle takie oznaczenia są na opakowaniu, są, są H C F S czterdzieści dwa, czyli czterdzieści dwa procent fruktozy, H C S F pięćdziesiąt pięć, więc pięćdziesiąt pięć procent fruktozy i nawet zdarzają się H C S F sześćdziesiąt pięć, więc sześćdziesiąt pięć procent glukozy. Natomiast wciąż zawartość oczywiście fruktozy jest dosyć duża, jeśli chodzi o sam ten syrop. I oczywiście idąc dalej będziemy mieć do czynienia z owocami. Jeśli chodzi o owoce, to jest podchwytliwe, bo tak naprawdę pytanie, o jakich owocach mówimy, tak? O jakiej wielkości, gdzie one są hodowane, w jakich warunkach, jak zawsze jest, jest dosyć dużo tych zmiennych. Natomiast mówiąc o, ogólnikowo, w jednym jabłku przykładowo będzie około osiem gram fruktozy. Jeśli chodzi o banany, przy średnim bananie podaje się sześć gram fruktozy, ale uwaga, podaje się na przykład, jak sprawdzałem, sześć gram fruktozy, ale trzy gramy sacharozy również, ponieważ owoce oczywiście są mieszankami cukrów, najczęściej jest to glukoza, fruktoza i sacharoza z bardzo małymi domieszkami różnego rodzaju innych cukrów i tak zwanych polioli między innymi. Natomiast jeśli mamy sześć gram fruktozy w, w takim średnim bananie i mamy podane trzy gramy sacharozy, no to w praktyce tak naprawdę jeden banan będzie mieć siedem i pół do ośmiu gramów fruktozy. Są oczywiście owoce uwielbiane przez wszystkich borówki, które są mało problematyczne. Podaje się, że one będą tam miały do trzech procent fruktozy w swojej masie, czyli na sto gram borówek będzie trzy gramy fruktozy, to naprawdę nie jest dużo, ale na przykład absolutnym koszmarem, <clears throat> już pomijając właśnie jeszcze raz banany, jabłka mają bardzo dużo, są jakiekolwiek suszone owoce, na przykład rodzynki będą miały średnio trzydzieści trzy do trzydziestu czterech gramy fruktozy na sto gramów produktu, suszone śliwki te, też to jest w okolicy piętnastu gramów. Więc oczywiście w momencie, w którym zaczniemy sobie te różnego rodzaju, nazwijmy to złe, złe wybory dietetyczne sumować, jeśli chodzi o, o fruktozę, naprawdę zbierze się tego. Oczywiście jest też taka, bym powiedział, niewidzialna fruktoza, chyba, chyba tak bym to określił. Na przykład w jednym ziemniaku będzie do jednego grama fruktozy. Albo jeśli chodzi szczególnie o zboża i ze zbóż szczególnie o pszenicę, pszenica będzie zawierała tak zwane fruktany, które są związkami, które zawierają w sobie fruktozę. I nawet jeśli chodzi o, o, o te fruktany, zaczęły pojawiać się lata temu prace, które pokazywały, bym powiedział całkiem nieźle, że niekoniecznie gluten jest kłopotem, jeśli, jeśli chodzi, czy sam gluten, jeśli chodzi o spożywanie pszenicy i stan jej, tylko między innymi właśnie te fruktany. Ponieważ e, warto jeszcze wspomnieć, fruktoza ma swoje granice absorpcji, to znaczy mniej, mniej więcej w zależności od tego, o jakiej osobie mówimy, jesteśmy w stanie zmetabolizować dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu gram fruktozy w jednym posiedzeniu. Natomiast w momencie, w którym spożyjemy właśnie, czy dotrzemy do naszego progu, zaczynają się pojawiać przerwanie brzuchów, wzdęcia, gazy, rozwolnienia, więc wszystkie te, tym podobne przeboje. Oczywiście mówimy o jednym posiedzeniu. Kłopot polega na tym, że, że przy złych dietach ta, ta fruktoza będzie spożywana wielokrotnie w jednym posiłku. Na przykład w Stanach Zjednoczonych szacuje się, że przeciętnie na mieszkańca, to był koszmar, jak to czytałem, spożywają oni około średnio osiemdziesiąt gram fruktozy dziennie. I dwadzieścia pięć procent, przepraszam, dwadzieścia procent populacji spożywa ponad sto gram fruktozy dziennie. Jak próbowałem znaleźć takie statystyki dla Polski, no to u nas jest na pewno lepiej. W Polsce wychodziło mniej więcej w jednym badaniu około siedemnaście gram fruktozy dziennie, w innym badaniu podawano, że jest to gdzieś tam między trzydzieści a czterdzieści gram, ale oczywiście tak naprawdę zależy to bezpośrednio od czyjejś diety. Natomiast właśnie jeśli podsumujemy sobie ze wszystkich jakichś różnego rodzaju soków, miodków i, i tym podobnych substancji, łącznie właśnie z zbożami, bo oczywiście pszenica jest, że tak powiem, jeśli chodzi o te fruktany, najgorszym przestępcą, ale też mamy jeszcze żyto, mamy jęczmień, to tej fruktozy naprawdę <clears throat> jest dosyć dużo. Jestem pewien, że, że te badania, o których podawałem na Polskę, też nie obejmują jakby spożycia fruktozy między innymi z fruktanów, więc to, to spożycie na pewno będzie na wyższym poziomie. Ale powiedzieliśmy, powiedzieliśmy sobie, jak fruktoza będzie działać, jeśli chodzi o, o tak naprawdę rabowanie nas z tych cząsteczek A T P. Natomiast pytanie, jakie są między innymi tego konsekwencje i wspomnimy sobie o tym pokrótce. Właśnie. Powiedzieć, że fruktoza kradnie cząsteczki A T P, to jest tak naprawdę powiedzieć nic, bo pytanie, jakie są tego konsekwencje. I ja bym wyróżnił tam trzy fazy, trzy, trzy poziomy kłopotów, jakie brak tych cząsteczek, czy gwałtowny spadek cząsteczek A T P w danej komórce będzie powodować kłopoty. Pierwszy to jest po prostu upośledzenie pracy danej komórki. Cząsteczki A T P są potrzebne do całego mnóstwa różnego rodzaju czynności. Na przykład to będą skurcze mięśni, to będzie synteza białek. Tak? Jeśli ta synteza białek jest upośledzona, automatycznie ciało będzie dużo gorzej funkcjonować. To jest przeprowadzanie jonów, czy transfer jonów poprzez membrany komórkowe. Więc w pierwszej fazie, kiedy dochodzi do tego spadku cząsteczek A T P, generalnie pojawiają się stany zapalne, jest znacząco zwiększony stres oksydacyjny. W drugiej części, to jest taki drugi poziom, dochodzi do uszkodzenia komórki. Więc te komórki mogą puchnąć, stres oksydacyjny znacząco rośnie i też znacząco będą rosnąć stany zapalne. Końcowym takim stadium kradzieży cząsteczek A T P z komórek jest ich śmierć. I, i ta śmierć będzie następować najczęściej albo przez nekrozę, a więc niezaprogramowaną śmierć komórki, albo apoptozę, więc zaprogramowaną śmierć komórki. Natomiast warto e, uświadomić sobie, że to zniknięcie nawet na parę dziesiąt minut znaczącej ilości cząsteczek A T P, choćby z hepatocytów, więc z tych komórek wątroby, to nie jest coś tak, że o, no przecież potem organizm to produkuje. Samo to w sobie już jest fatalnym jakby sygnałem. I oczywiście, żeby było jasne, hepatocyty to są jedne z komórek, gdzie ten stężenie cząsteczek A T P spada i nie bez powodu, jeśli chodzi o marskość wątroby czy uszkodzenie wątroby, fruktoza, bym powiedziała, króluje niepodzielnie razem z alkoholem. To znaczy i duża konsumpcja samej fruktozy, nawet jeśli ktoś nie pije alkoholu, jest w stanie również spowodować marskość wątroby, jak pokazuje całe mnóstwo zadań, przepraszam, <laughs> badań. Natomiast właśnie warto sobie uświadomić, że jednym z mechanizmów będzie właśnie spadek nagle cząsteczek energii i stany zapalne, które będą powstawać w tym samym wątrobie. Natomiast inną konsekwencją jest to, że mówiliśmy sobie, że właśnie w komórkach śródbłonka naczyń krwionośnych również dochodzi do spadku, spadku energii, więc tych cząsteczek A T P. I to będzie aktywizować białko, które się nazywa I C A M, I C A M, I C A M, jeśli ktoś chce to po polsku mówić, jeden. Więc to jest fascynujące białko, bo ono zwyczajnie będzie reagować na cytokiny, więc takie molekuły prozapalne, jak na przykład interleukina jeden czy czynnik martwicy nowotworów. Natomiast okazuje się, że fruktoza jest w stanie absolutnie samodzielnie zaktywizować tą cząsteczkę I C A M. I to jest ciekawe, bo powstają wtedy stany zapalne w śródbłonku naczyń krwionośnych. Przypominam, jeśli chodzi o dyskusję o miażdżycy, co wywołuje miażdżycę i tak dalej, jest na pewno jedna zgoda od bardzo, bardzo dawna. Mianowicie, że bez stanów zapalnych w komórkach śródbłonka czy śródbłonku naczyń krwionośnych nie będzie powstawać miażdżyca. Więc fruktoza, wiemy z badań bezpośrednich, badań interwencyjnych, że będzie wywoływać stany zapalne właśnie w tym śródbłonku. Natomiast Oczywiście ja też omawiałem w innym filmiku, w którym pokazywałem, jak, jak można szybko podbić ciśnienie niskociśnieniowcom. Opisywałem tam, że właśnie można spożywać mieszanki glukozy, fruktozy z solą. Odsyłam do tego odcinka, ponieważ tam opisałem dużo innych mechanizmów negatywnych, na jaki działa fruktoza, natomiast w tym przypadku oczywiście, jeśli ktoś ma niskie ciśnienie, to w ten sposób jesteśmy w stanie je podbić, żeby tymczasowo jakby zwiększyć komfort danej osoby. Ale wracając, I C A M jeden jest o tyle fascynujący, że jest to białko, które jest bezpośrednio odpowiedzialne za tak zwaną barierę krew-jądra. Więc na pewno mnóstwo z Was słyszało o barierze krew-mózg. Mamy również barierę krew-jądra. Jądra są dosyć ważne, jeśli chodzi o reprodukcję, <laughs> więc ta cząsteczka I C A M generalnie im bardziej ona jest aktywizowana, tym bardziej zmniejsza tą aktywność tej bariery krew-jądra. Więc ta bariera jest stworzona tak naprawdę z takich, to się nazywa tight junctions po angielsku, więc komórek ścisłych, które po prostu są takie połączenia, które rozszerzają się i można powiedzieć zwężają, aby regulować dopływ w tym przypadku różnego rodzaju substancji do jąder. Więc im bardziej I C A M jest zaktywizowany, tym można powiedzieć ta bariera krew jądra jest znacznie obniżona. I fruktoza, zauważyłem, że nigdy nie widziałem właściwie tego tematu w powszechnej dyskusji. Konsumpcja fruktozy, szczególnie w większych ilościach, bardzo negatywnie wpływa na proces spermatogenezy, ponieważ cała ta bariera ochronna krew jądra, która ma chronić twoje jądra przed jakimikolwiek negatywnymi czynnikami, z miejsca będzie lecieć w dół. Więc to jest jeden z wielu negatywnych efektów. Oczywiście mamy też takie efekty, które będę omawiać szczegółowo w innym filmiku. Fruktoza bezpośrednio będzie, będzie przyczyniać się do zwiększenia intensywności efektu Warburga. Więc jest to efekt odkryty już chyba już sto dwadzieścia lat temu, który pokazuje, jak, <clears throat> jak nowotwory będą rozmnażać, przepraszam, będą komórki nowotworowe, mówiąc tak ładnie, będą proliferować, więc zwiększać swoją ilość przy pomocy glukozy. Więc fruktoza jest bezpośrednio w stanie zaostrzyć ten cykl Warburga, zmuszając komórki do przejścia, do używania procesu glikolizy, więc rozkładu glukozy na energię, aby, aby funkcjonować. I ten proces glikolizy jest bardzo, bardzo ważny z punktu widzenia rozmnażania się komórek nowotworowych, więc proliferacji komórek nowotworowych. Fruktoza ma tu be-, bezpośredni efekt. Oczywiście mamy też takie klasyki jak fruktoza właśnie, jak sobie mówiliśmy, jak będzie wpływać bezpośrednio na zwiększanie przepuszczalności jej, jej dyskomfort jelitowy. W tym osobnym filmiku omawiałem, jak będzie zwiększać ciśnienie. Natomiast na ten moment wydaje mi się, że starczy tych negatywnych efektów fruktozy, bo w następnym filmiku chciałbym poka- pokazać, że ojej, fruktoza jest paskudna, Duże ilości glukozy są złe, jeśli tego szczególnie nie przepalimy. Fruktoza jest absolutnie fatalna w jakichkolwiek większych, nawet takich typowych fizjologicznych ilościach. Natomiast mieszanki glukozy i fruktozy to jest największy koszmar do organizmu i omówimy to sobie właśnie bezpośrednio w osobnym filmiku. Tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za wysłuchanie odcinka. Jak zawsze, jeśli masz jakieś pytania, uwagi i tak dalej, zapraszam do sekcji komentarzy. Wszystkie badania będą pewnie przypięte w komentarzu, bo się w opisie nie zmieszczą, pod filmikiem. Jeśli interesuje Cię szybkie zapamiętywanie, skuteczne zapamiętywanie, przyswajanie wiedzy z dowolnej dziedziny, polecam mój kurs Experts Incubator, czyli tak zwana kuźnia ekspertów, gdzie pokazuję, jak samodzielnie opanować dowolną dziedzinę od A do Z i kurs odbywa się pod moją opieką merytoryczną. Polecam również mój, mój kurs Vocabulary Labs, więc laboratoria językowe, gdzie pokazuję, jak nauczyć się samodzielnie języka, również od A do Z i również pod moją opieką merytoryczną. Zgodnie z moim duchem minimalizmu, żeby po prostu nie płacić non-stop za lekcje, korepetycje, fiszki, sriszki, programy i, i tym podobne rzeczy, żeby się w pełni usamodzielnić, mm, jeśli chodzi o naukę. Jeśli interesuje Cię temat właśnie języków, zapamiętywania, zapraszam do opisu, tam jest link do newslettera na mojej polskiej stronie, gdzie wysyłam artykuły właśnie głównie na te tematy. YouTube jest bardziej od tematów dietetyczno-medycznych. Jeśli interesuje Cię ściągnięcie tych informacji, o których sobie mówiłem w formie fiszek, zapraszam do rozważenia zostania patronem kanału za czterdzieści złotych miesięcznie. Jest dostęp tam do ostatnich paru dziesięciu odcinków, do fiszek z tych odcinków. Można sobie te fiszki z każdego odcinka ściągnąć i zacząć przyswajać te informacje. Jest również forum, jeśli ktoś chciałby mi bezpośrednio zadać pytanie, pytanie tam i mieć gwarancję odpowiedzi. I na koniec oczywiście trzy piosenki rockowe w pierwszym komentarzu przypiętym pod filmikiem, żeby miło spędzić czas również po wysłuchaniu odcinka. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia w następnym.